Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować grę Angry Birds Star Wars Jenga TIE Fighter od Hasbro. W zestawie znajdziemy kilkanaście elementów do budowy konstrukcji, jedną wyrzutnię, jedną świnię i jej nos, jedną podstawę do konstrukcji oraz cztery figurki odpowiadające postaciom ze Star Wars, jedną podkładkę, która pozwala nam na ustawienie konstrukcji odpowiednio, instrukcję obsługi oraz kartę z kodem do gry online. Aby rozpocząć naszą grę, zaczniemy od podstawy konstrukcji. Przymocujemy tutaj teraz kartę pomocniczą. Także po numerach klocków będziemy mogli zobaczyć, które po kolei ustawić. Te numery znajdują się również w środku klocków. I tak po kolei układamy. Jeden bok już mamy. Tak samo ustawiamy z drugiej strony. Po bokach ustawiamy dwa klocki, które wzmacniają nam konstrukcję. Na sam koniec zostaje nam nasza kosmiczna świnia, do której do środka wkładamy świnię Vadera i zamykamy go w środku i kładziemy na naszej konstrukcji.
W ten sposób gra gotowa jest do użycia. Ptaki czekają już na wystrzelenie w kosmos. Zakładamy takiego ptaszka na wyrzutni procy kosmicznej. Naciągamy. Pierwszy ptak niestety nie dał rady, ale zobaczymy, co następna figurka rozbije. Aby podbić całe świńskie imperium, musimy rozburzyć całą wieżę. Jeżeli Ty również chcesz podbić kosmos z Angry Birds Star Wars Jenga TIE Fighter, zapraszam serdecznie na megadyskont.pl.